Hej wszystkim, witajcie na naszym kanale Siostry Equestrian.
C J
W tym filmie pokażemy Wam Zapraszamy do oglądania.
najlepszą dubajską stajnię.
Next to me, with you next to me, with you next to me, with you next to me.
Dojechaliśmy, moi drodzy, i właśnie idziemy na spotkanie z menadżerem stajni. Ogólnie to już tutaj byliśmy raz, ale idziemy ustalać yy, takie sprawy prywatne, o których dowiecie się
Niektóre rzeczy w dalszym czasie.
<laughs> Tak. A tutaj proszę bardzo, wejście do hali.
Jesteśmy aktualnie na hali, jest klimatyzowana, ma, jest bardzo duża i na niej się odbywają zawody lonżyny. I aktualnie jak widzicie sobie jest taki ustawiony parkurek i ogólnie mi się bardzo te przeszkody podobają. Teraz idziemy Wam pokazać rozprężalnię. To jest rozprężalnia i można tutaj też trenować, ale takie, na takich małych przeszkódkach. Chodźmy. Właśnie wchodzimy i właśnie możemy zobaczyć stajnię dla naszych koniczków. Jakby
Tutaj jest szkółka jeździecka.
i mają jakby osobny plac, żeby nie, jakby nie przeszkadzać pensjonariuszom.
Jesteśmy właśnie w jednej ze stajni. Tutaj są stajnie prywatne. O, i tutaj jest osobny plac dla tej stajni, żeby nie iść na tym głównym, bo to kawał drogi. I tu jest kolejna. Cześć, mój kuś. Cześć. O, każdy koń tutaj ma wiatraczek. Cześć. A jesteś piękny.
Idziemy. Cześć! Hej, masz rybie oczko, cześć. Ogólnie każda ze stajni ma, każdy koń ma wiatrak nad boksem, bo no wiecie, tutaj jest ciepło oraz są takie, chwila, łapaczki na muszki.
I mają mhm. Na muchy.
Mhm. I właśnie idziemy jeszcze dalej. No, bardzo zielono, co jest szokujące, bo wiecie, jakby Dubaj głównie się kojarzy z pustynią.
Tak, a
Czujemy sobie, aktualnie nie ma tu w ogóle miejsc jakby dla koni, wszystkie są zajęte. Eee, no a wiecie, jak my mamy cztery, no to to jest ciężkie, no bo trzeba je wszystkie koło siebie postawić. Są takie stajnie.
są szkółkowe. To jest szkółka.
To jest druga stajnia. Jeszcze nie wyremontowana, ale tutaj też koniczki stoją sobie. O. Tam jest lążownik, to są mniejsze place, jakieś karuzela, różne.
Tutaj był na przykład jeden z placy i on był tylko i wyłącznie dla kobiet. Tutaj macie następny i dalej są padoki.
Tutaj ogólnie jest tak, że taka każda stajnia w tym klubie ma taką jakby taki mały placyk, na którym możesz korzystać z niego, żeby nie jeździć na ten duży, bo na tym duży raczej są parkury, różne takie te, a tutaj właśnie jeździsz na takich mniejszych placykach.
Tak jak mówię, to jest jedna z kilku tam stajni, więc każda stajnia ma swój padok i plac również.
Teraz wam je pokażę. Ogólnie tutaj to jest tak, że jest cały wielki ośrodek jeździecki, ale jest właśnie kilka takich mniejszych stajenek prywatnych, wybudowanych przez ludzi czy coś i po prostu tutaj możesz też rentować różne, po prostu wielki ośrodek jeździecki z kilkoma mniejszymi stajniami. O.
I tam jest, tam zaraz będziemy tam szły. Tam jest też taki y, osobny mały <coughs> placyk <coughs> dla... <laughs> Tam jest taki osobny mały placyk. Uważaj, koty, ja się nie lubię kotów. Y, tam jest w sumie taki mały placyk, żebyś nie musiał zawsze iść na tą wielką.
Kolejna ze stajni, proszę bardzo.
Z parkurem tutaj. I tutaj jest kolejna ze stajni. Tutaj mają...
A tutaj są takie kawalerzki. Tutaj są na razie tutaj, a później
I też mają plac i tutaj jest dookoła pełno stajni.
porusza się. Ale zostajemy tutaj, nie chodzą. A
Przeszkody różne. No i tak to wygląda.
i na sprężarnię.
No i ogólnie tutaj jest jeszcze to spa dla koni, ale nie będziemy tam wchodzić, bo to jest kawał drogi. <laughs> Ale tutaj wstawię wam przebitki, jak byliśmy tutaj wcześniej. No i no, teraz idziemy jeszcze zobaczyć duży plac.
Ogólnie ale będzie tutaj wystawa koni arabskich, więc jest podzielony plac. I tutaj będą biegać, a tam aktualnie jeżdżą ludzie, jakby, którzy tutaj stoją i <laughs> jeździ traktor.
<laughs> Jeździ traktor.
No ale ludzie też jeżdżą.
Bo tu ogólnie jest taki wielki plac, na którym odbywają się czterogwiazdkowe zawody. I no, idziemy zobaczyć.
Plac jest podzielony i ona ogólnie <clears throat> ogólnie w tej stajni obowiązuje taka zasada, że jeśli jest coś ustawione, nie dostawiasz. Oni jakby stajnia to ustawia i nie przestawiasz, nie, nie dostawiasz, jeździsz to, co jest. Jak nie ma nic, trudno.
I właśnie tutaj, nawet jak stoisz w tych mniejszych stajniach, to możesz korzystać ze wszystkich stajni i jakby, znaczy ze wszystkich tutaj placów, hali.
Możecie y, zobaczyć, tutaj jest przejście z tej rozprężalni.
Tam jest rozprężalnia i tu jest przejście na plac.
Tutaj tam są stajnie namiotowe.
No dla koni na zawodach.
Z tyłu.
No i cyk. Tak to wygląda. Także no, mamy nadzieję, że film wam się podobał.
Podobał.
I co? Widzimy się w następnym.
Tędy.
Pa!
Pa.
Tam ogólnie podczas zawodu są sklepy. Tak się prezentuje wszystko. Hej wszystkim!
Hej wszystkim!
Witamy was ponownie, w sensie znowu to jesteśmy my z przyszłości.
Tak. <laughs>
No i tak, nagrywamy to dzisiaj, dzisiaj wychodzi ten film, właśnie kończę go montować i nagrałyśmy sześć miesięcy temu
Nie, już praktycznie rok temu nagraliśmy ten film, a sześć miesięcy temu nagrałyśmy em, podsumowanie tego filmu.
takie samo jak nagrywamy teraz, tylko teraz przy montażu nie podobało mi się ten filmik, więc nagrywamy to jeszcze raz.
Tak, tak. <laughs>
Ale tak, witamy, trochę już się zmieniłyśmy.
Owszem.
Widzicie, blond, coś, glamour.
Ja nie widzę zmiany.
Ale e, no, tak, chciałyśmy wam trochę powiedzieć o tej stajni bardziej, ponieważ no, na tym filmiku nie za bardzo wszystko wytłumaczyłyśmy.
I wydaje się bardzo krótki.
No, a ja nie lubię krótkich filmów, więc będziemy teraz jap, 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 jap. Dobra, teraz wam trochę poopowiadamy. A więc tak, em, tak jak mówiła M K, byliśmy w stajni tam rok temu, no ale pamiętam większość. <laughs> No i co? Em, byłyśmy wtedy w lutym dwa razy w tej stajni. Raz byłyśmy na zawodach, zobaczyć ogólnie całą tą stajnię.
Mhm.
Em, I przy okazji spotkałyśmy się z Amelką Mościcką, y, polską zawodniczką, która stacjonuje tutaj w Dubaju, za co bardzo dziękujemy, bo Amelka nam bardzo pomogła, jeśli chodzi o jakieś kontakty i pytania.
Mościcką. Tak. I tak.
<laughs> E, Także dziękujemy bardzo i pozdrawiamy, jeśli kiedykolwiek to zobaczysz.
Tak, dziękujemy bardzo, Amelka. <laughs>
E, No i tak, za drugim razem byłyśmy już umówione na spotkanie z menadżerami, z menadżerem, przepraszam, i e, wtedy poszliśmy oglądać bardziej tak stajnie, zobaczyć jeszcze te inne i w ogóle tak wejść bardziej do środka tam.
Menedżerem. Mhm.
E, no i tak jak widzicie na filmie, był z nami taki pan i on nam tam pokazał dwie stajnie, z czego byliśmy potem jeszcze zobaczyć trzecią, tak?
Tak.
Tak. E, I no, tam i jedna była tak taka gorsza stajnia, że tak to powiem, e, ale teraz przez ten okres wakacji e, została wyremontowana i z tego co mi wiadomo, to wygląda teraz tak samo jak ta pierwsza. E, no i tak, e, w cenie pensjonatu ogólnie jest jakby cały ośrodek, czyli jakby jest plac, e, jest oczywiście też pasza, jest e, chyba tak, trociny są, bo w Dubaju konie stoją tylko na trocinach, nie ma czegoś takiego jak słoma. No i z jednej strony im się nie dziwię, ponieważ jest no mega strasznie gorąco. Tak jak widzieliście też na filmie, każdy z koni ma swój wiatrak i jeszcze są te takie łapaczki na muchy, chociaż tutaj much rzadko widuję. Nie no dobra, teraz mnie użarły, ale tak to w lato to naprawdę nie ma, <laughs> bo jest mega gorąco.
Znaczy w lato.
No i oraz w cenie jakby pensjonatu, tak jak mówiłam, jest użyczek wszystkiego. Chyba wydaje mi się, że tylko za halę się dopłaca w okresie jakby tym, że tak powiem, dla nich zimowo-letnim. Jeszcze każdy z, jakby z pensjonariuszy ma do dyspozycji tak jakby swojego stajennego luzaka, czyli jest to taki pan, y, który jakby wyprowadza wasze konie, siodła, czyści wam sprzęt, czyści boksy i ogarnia. Ogólnie każdy jakby koń lub dwa konie ma przydzieloną właśnie jedną taką osobę, która zajmuje się tymi końmi i koniem, czyli tak naprawdę no jakby jesteście cały czas przy opie- wasze konie są cały czas przy opiece luzaka. Tak samo karmi, sprząta i w ogóle, także to jest naprawdę wow, bo no to czegoś takiego się nie spotyka w Polsce. No i tak jak mówię, każdy zawodnik ma to jakby przydzielone, no i razem w cenie pensjonatu płaci się wtedy też tej osobie za to. Teraz ta gaduła.
Witam się z wami bardzo serdecznie. Mm. Ja wam opowiem o... Czekaj, tamtym ośrodku. <laughs> Hej, ja witam się z wami. To jest Jessica. I opowiem wam teraz o y, hali i placu em, i o spa, który się znajduje w tej stajni, w tym ośrodku. Więc no, zacznijmy od hali, która jest klimatyzowana, więc jest tam idealnie zimno i ciepło i tak, znaczy zimno, no. <laughs> Jest tam zimno. Em, no ale hala jest używana głównie w lato. Tak jak my jeździmy na placu w lato, to oni jeżdżą na placu w, zi- na placu w zimę, tak? A w lato jeżdżą na hali. Tak. Dlatego jest klimatyzowana, po prostu w lato tutaj jest czterdzieści stopni. I na hali również jest rozprężalnia, bo odbywają się tam zawody. I jest również bardzo duży plac, na którym, em, koło którego też jest bardzo duża rozprężalnia. Do spa, w którym jest bieżnia wodna. I albo zanim wam powiem, co tam jest, to powiem wam tak, że em, mają rozpiskę, gdzie jest napisane, em, em, jaki koń co potrzebuje i em, co jest tam zarezerwowane, wszystko.
Początek się nie nagrał, ale Emka tutaj mówi, że to spa jest bardzo dobrym odpoczynkiem dla konia i wszystkie te bieżnie, karuzele są naprawdę bardzo przydatne po sezonie.
I em, spa nie było, w, spa nie ma w pensjonacie, tak? Właśnie nie. Tak, i spa nie ma w pensjonacie, a jakby w cenie pensjonatu dla niego taki odpoczynek dla tego konia. I znajduje się tam bieżnia wodna. Um, jak i coś takiego, że jest taka lodowata konia, um, Jezu, <laughs> lodowata woda i koń stoi w środku i tam regeneruje ścięgna, coś takiego. Um, jest również karuzela wodna, ale jest, jest też e, zwykła karuzela. Mijki są, tam solarium chyba było <laughs> nawet. I no jest to wszystko zaplanowane i rozpisane. I bardzo to na pewno pomaga koniom. I, i no, buziaczki dla Was, bardzo Was lubimy. I zachęcajcie swoich kolegów, koleżanki i znajomych, przyjaciół, wszystkich, żeby nas obserwowali tutaj, bo na, em, na tysiąc obserwujących zrobimy coś bardzo fajnego. I ja już wiem, co to będzie. I Jessie nie wie. I właśnie wam to powiem. I to będzie em, dzień pełen
Wyzwania od was!
wyzwań od was. I będziemy robić takie mega głupie rzeczy.
Także dziękujemy za oglądanie. Pamiętajcie o subskrypcji, łapka w górę i co? Widzimy się w następnym...
Ale jeśli chcą, jeśli chcecie.
No oczywiście, jeśli chcecie. I widzimy, widzimy się w następnym odcinku.
Wysyłamy wam buziaczki.
Pa!
Pa!